Drogowa sygnalizacja świetlna jest banalnie prosta. Zawiera jedynie cztery sygnały, których notabene uczymy się od dziecka. Zielone – jechać. Pomarańczowe – przygotuj się do zatrzymania. Czerwone – stój. Czerwone i pomarańczowe – przygotuj się do jazdy. Ale co to jest? W tym filmie dowiesz się, jak odczytywać wskazania na semaforach kolejowych. Oj, czuję w kościach, że dzisiaj będzie długo. Postaram się za bardzo nie rozgadywać i nie, wcale nie chodzi o to, że jest zimno i cały się trzęsę. Sygnalizacja kolejowa jest bardzo obszernym tematem. Nie zawiera tylko i wyłącznie sygnałów, ale zawiera również wskaźniki. Tego wszystkiego omawiać oczywiście nie będę, nawet jeżeli chodzi o sygnały, nie będę omawiał wszystkich możliwych sygnałach na wszystkich możliwych urządzeniach. Skupię się tutaj na podstawie, czyli na semaforach półsamoczynnych, semaforach samoczynnej blokady liniowej, tarczach ostrzegawczych oraz sygnalizatorach powtarzających. Film ten, podobnie jak poprzedni, jest skierowany dla osób spoza branży. Czynni maszyniści oraz dyżurni ruchu o tym, o czym mówię, doskonale wiedzą i mają to w małym palcu. Na YouTubie jest kilka filmów ogarniających ten, tą tematykę, natomiast chciałbym to przedstawić troszeczkę inaczej, w troszkę inny sposób. Ja jestem mister Adu, a to jest film Jak czytać semafory w pigułce. Na samym początku chciałbym Wam przedstawić Mietka. Mietek jest semaforem półsamoczynnym i będzie moim asystentem w dzisiejszym filmie. Dobra, nie przedłużam, zaczynamy. Z początku pragnę nadmienić, że w dalszej części filmu będę się czasem odwoływał do podstawowych terminów prowadzenia ruchu kolejowego, więc jeżeli oglądając dalszą część materiału zaczniesz się zastanawiać, o czym ja tu w ogóle gadam, to zachęcam Cię do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, czyli jak prowadzony jest ruch kolejowy w pigułce. Zresztą pod tym ostatnim filmem pojawiło się wiele pozytywnych komentarzy, ale również konstruktywnych uwag, które w tym materiale postaram się wdrożyć. Tak więc dobierzmy trochę delikatniejsze brzmienia w tle, może jakąś gitarę. Trochę ściszmy, by muzyka nie przeszkadzała, tylko budowała ładnie nastrój. No a ja z kolei postaram się mówić nieco wolniej. Teraz wrzućmy sobie jakieś tło. Nie no, znowu jazda, może by coś innego. O, tak lepiej. Drogowa sygnalizacja świetlna jest świetna w swojej prostocie. Cztery sygnały, a każdy odpowiada za co innego. To dlaczego by nie wprowadzić czegoś podobnego na kolei? No cóż, nie możemy zapominać o długości drogi hamowania pociągu i nieco innej specyfiki tego transportu. To nie autobus, tu trzeba podejmować decyzje z naprawdę dużym wyprzedzeniem. Semafory kolejowe nie tylko informują o tym, co masz zrobić teraz, ale jednocześnie co będziesz musiał zrobić, gdy dojedziesz do kolejnego z nich. Żeby jeszcze trochę skomplikować, powiem, że jego sygnały wskażą Ci też, z jaką prędkością masz to zrobić. Czy cztery sygnały wystarczą, by przekazać tyle informacji?
No nie ma opcji. Semafory kolejowe, a w szczególności semafory półsamoczynne, mają możliwość wyświetlania wielu różnych wskazań. Podstawowo nawet siedemnastu. Jeżeli dodatkowo jest to semafor typu M i z opcją wyświetlania sygnału zastępczego i manewrowego, to liczba ta wzrasta do dziewiętnastu i każdy sygnał oznacza co innego. Aha, celowo nie będę tu podawać rarytasów takich jak na przykład sygnał S jeden A i tak wiem, że takich znacznie mniej używanych sygnałów jest więcej. Nie omówię tu sygnałów na wszelkich możliwych urządzeniach sygnałowych oraz sygnałów ręcznych, bo uwaga, film byłby strasznie długi, zresztą i tak będzie. Skupię się tu na semaforach półsamoczynnych, w tym również kształtowych, prócz tego omówię wskazania semaforów samoczynnej blokady liniowej, tarcz ostrzegawczych oraz sygnalizatorów powtarzających. Na YouTubie jest kilka filmów opisujących sygnały na semaforach. Z reguły opierają się one na wymienieniu po kolei wszystkich możliwych wskazań wraz z opisem, co oznaczają, lub polegają na przedstawieniu tabelki ze wskazaniami do wykucia. A ja chciałbym podejść do tego tematu nieco inaczej. Po co na blachę uczyć się nazw typu S jeden czy S dziesięć, skoro można po prostu zrozumieć logikę ich działania? Popatrzmy na to tak, jak widzą to maszyniści, bo wbrew pozorom w tej masie różnych kombinacji świateł i świecących pasków jest wiele logicznych zależności. I taka drobna adnotacja, otóż głównym dokumentem regulującym sygnalizację kolejową jest instrukcja I E jeden opracowana przez P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Zacznijmy od tego, gdzie w ogóle stawia się semafory. Otóż ustawia się je wszędzie. Pff. Umieszcza się je zarówno w obrębie posterunków ruchu, jak również na samych szlakach. W przypadku posterunków najczęściej mówi się o semaforach wjazdowych, czyli tych ustawionych przed wjazdem w obręb danej nastawni, oraz semaforach wyjazdowych, które umieszcza się w miejscu na posterunku, gdzie uzyskuje się pozwolenie na wyjazd. Na stacji pasażerskiej będzie to zwykle miejsce na końcu peronu lub zaraz za nim. Na większych posterunkach, jak na przykład duże stacje węzłowe, w celu płynniejszej, płynniejszej organizacji ruchu pomiędzy semaforami wjazdowymi a wyjazdowymi często stosuje się również semafory pośrednie, zwane drogowskazowymi. Chodzi o to, że gdy obszar posterunku jest bardzo duży, pomiędzy semaforem wjazdowym a wyjazdowym jest duża odległość, a jednocześnie chcemy zastosować na nim większą przepustowość, to wzorem posterunków odstępowych, które tną szlak na odstępy, tak na posterunku można tą odległość też pociąć na dwa lub więcej mniejszych, tak by zmieścić tam więcej niż jeden pociąg na torze jednocześnie. Tak, wiem dużo tych terminów, ale jak sami widzicie, na gruncie wcale to nie jest tak skomplikowane, jak się wydaje. Nie każdy posterunek będzie miał zawsze semafory wjazdowe i semafory wyjazdowe. Przykładem będzie posterunek odgałęźny, który zawiera jedynie semafory wjazdowe. W sumie logiczne, bo jak jedziemy na jego teren, to co niby mamy na, na nim w środku robić? Chcemy tylko przejechać przez rozwidlenie szlaków i cisnąć dalej.
Semafory znajdujące się w obrębie posterunków stawia się z reguły po prawej stronie, patrząc z perspektywy kierunku naszej jazdy. Mówię z reguły, ponieważ w niektórych miejscach ze względu na uwarunkowania techniczne wymaga się ustawienia semafora po lewej stronie wraz z odpowiednim wskaźnikiem W piętnaście po prawej. No ale to tak przy okazji, bo o wskaźnikach powiem kiedy indziej. Takim uwarunkowaniem technicznym będzie na przykład znajdujący się blisko budynek po prawej stronie, który uniemożliwia wciśnięcie pomiędzy nim a tor jeszcze dodatkowo semafora. No to tak wygląda sprawa na posterunkach, ale jak stawia się semafory na samym szlaku? Też po prawej stronie? Otóż tutaj musimy na chwilę zatrzymać, bowiem inaczej sprawa będzie wyglądała na szlaku jednotorowym, inaczej na dwutorowym, a jeszcze inaczej na wielotorowym. O panie, to żeś teraz pokomplikował. Nie no, spokojnie, to dość proste. Otóż na szlaku jednotorowym, podobnie jak na posterunkach ruchu, semafory stawia się po prawej stronie toru. Na szlaku dwutorowym sprawa wygląda już nieco inaczej. Otóż semafory na takim szlaku ustawia się po zewnętrznej stronie, czyli w przypadku toru prawego semafor będzie po prawej, a na lewym po lewej. Wydaje się to oczywiste, ale należy pamiętać, że mówię tu też o semaforach ustawionych po torze lewym dla kierunku przeciwnego do zasadniczego, czyli tych, które mimo jazdy po lewym torze będą zwrócone w naszą stronę. Otóż wiele szlaków posiada blokadę liniową dwukierunkową na obu torach. Najbardziej pokomplikowane wygląda ustawienie semaforów na szlaku wielotorowym. Załóżmy, że mamy szlak zawierający cztery tory. W przypadku torów zewnętrznych semafory, podobnie jak w przypadku szlaku dwutorowego, umieszcza się po zewnętrznej stronie. Natomiast w przypadku torów wewnętrznych, w ślad za szlakiem jednotorowym umieszcza się je po prawej stronie, patrząc w kierunku naszej jazdy. I teraz pytanie, po co w ogóle o tym mówię? No, skoro mamy omawiać wskazania sygnalizacji, no to fajnie by było wiedzieć, na który semafor mamy patrzeć, nie? No, to teraz lecimy już z creme de la creme. Na pierwszy ogień dajemy semafory półsamoczynne. Po pierwsze, jak rozpoznać semafor półsamoczynny? Otóż jego maszt będzie pomalowany w poziome czerwone i białe pasy. Nie wszystkie semafory półsamoczynne wyglądają tak samo. Mogą być semafory trzykomorowe, cztero, pięcio, a w niektórych miejscach nawet sześciokomorowe. I teraz mógłbym przedstawić po kolei wszystkie rodzaje wskazań, ale jak nadmieniłem, nie chcę tego robić w ten sposób. Sam uczyłem się nie tyle zapamiętywać, co rozumieć wskazania semafora i uważam, że jest to dużo lepsza i szybsza metoda. Poprośmy zatem mojego asystenta. Mietka spotkałem w Gliwicach. Jest semaforem wyjazdowym z, na, z nastawni G L C, czyli dworca kolejowego w Gliwicach. Oznaczenie M na dole oznacza, że może wyświetlać nie tylko sygnały dla pociągów, ale również sygnały manewrowe. Mam nadzieję, że Mietek się teraz na mnie nie obrazi, ale potnijmy go na dwie części. A przy okazji zaświećmy na nim może wszystkie komory.
Dolna część oznacza, co mamy zrobić teraz, a górna da nam wstępną informację, co będzie wskazywał następny semafor. Pierwszą częścią semafora, na jaką musimy zwrócić uwagę podczas zbliżania się do niego, jest jego dolny fragment. Może mieć on dwie lub trzy komory. Jeżeli ma trzy, to patrzymy na te dwie górne. Zaświecenie czerwonego światła oznacza kategoryczny obowiązek zatrzymania się przed tym semaforem. Istnieją opcje na pominięcie go na specjalnych zasadach przy podaniu sygnału zastępczego czy rozkazu pisemnego, ale w standardowych warunkach tak długo jak semafor świeci się na czerwono, nie wolno nam go przekroczyć. Jeżeli nic się w tej części semafora nie świeci, to możemy przejechać obok niego z maksymalną dozwoloną prędkością. Jeżeli jednak będzie świeciło się pomarańczowe światło, to ciągle oznacza, że nadal możemy przejechać obok semafora, ale już z prędkością zmniejszoną do czterdziestu kilometrów na godzinę. Dolna komora z kolei umożliwia wyświetlenie sygnału manewrowego lub sygnału zastępczego. Sygnał manewrowy, a dokładnie jazda manewrowa dozwolona, wygląda tak, a sygnał zastępczy wyświetlany bezpośrednio na semaforze przy sygnale stój wygląda tak. Sygnał zastępczy w pewnych szczególnych sytuacjach i wraz z dodatkowymi wymaganiami umożliwi przejazd przez semafor z prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę lub czterdzieści kilometrów na godzinę, ale sygnał ten szczegółowo omawiać będę w innym filmie. W komorze tej, jak widzicie, znajduje się białe światło, dokładnie matowo-białe. Nie każdy semafor będzie zawierał to światło. Jest to charakterystyczne dla semaforów oznaczonych małą literką M, czyli jak już wspomniałem, nasz Mietek. Skrót M oznacza manewrowy, czyli umożliwia właśnie również wyświetlanie wskazań dla manewrów. Gdy już wiemy, co zrobić teraz, to fajnie byłoby wiedzieć, czego spodziewać się przy kolejnym semaforze. Odpowiada za to górna część, zawierająca zwykle dwie komory. Górną zieloną i dolną pomarańczową. Warianty są następujące. Jeżeli górna komora świeci się ciągłym zielonym światłem, to oznacza, że kolejny semafor na twojej trasie umożliwi ci przejazd z największą dozwoloną prędkością. Jeżeli to światło nie świeci się stale, tylko pulsuje, to przy kolejnym semaforze musisz ograniczyć prędkość do stu kilometrów na godzinę. Jeśli zamiast zielonego światła w niższej komorze miga pomarańczowe światło, to przy kolejnym semaforze będziesz musiał ograniczyć prędkość albo do czterdziestu, albo do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. A jeżeli te pomarańczowe światło świeci stale, to powinieneś się przygotować do tego, że przy kolejnym semaforze będziesz musiał się zatrzymać, bo będzie wyświetlał czerwone światło, czyli stój. Wspomniałem wcześniej o wskazaniach, które informują też o przejeździe przez kolejny semafor z prędkościami pokroju sto kilometrów na godzinę czy sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak będą one oznaczone w, na tym kolejnym semaforze? Przecież pomarańczowe światło w dolnej części semafora oznacza, że mamy zwolnić konkretnie do czterdziestu kilometrów na godzinę.
Odpowiada za to poziomy pas świetlny zamontowany na maszcie semafora. Jak widzicie, nasz Mietek nie ma na sobie takiego ustrojstwa, więc musimy się wspomóc jakimś jego kolegą. O, ten będzie ok. Otóż jeżeli w dolnej części semafora wyświetla się pomarańczowe światło, to tak jak już wspomniałem wcześniej, powinniśmy ograniczyć prędkość do czterdziestu kilometrów na godzinę. Zaświecenie pasa świetlnego podwyższa nam to ograniczenie. Jeżeli mamy pomarańczowe światło, a pod nim świeci pomarańczowy pas świetlny, to przy semaforze również ograniczamy prędkość, ale tylko do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeżeli pas ten świeci się na zielono, to ograniczamy prędkość do stu kilometrów na godzinę. No, to przećwiczmy sobie kilka przykładów. Nasz pierwszy pacjent. Mamy semafor półsamoczynny, gdzie dolna część jest ciemna, natomiast w górnej jest zielone światło. Czy jesteś w stanie powiedzieć, co masz zrobić teraz i co powinieneś zrobić przy kolejnym semaforze? A więc tak, brak świateł w dolnej części mówi nam, że możemy obok tego semafora przejechać z maksymalną dozwoloną prędkością. Stałe zielone światło w jego górnej części oznacza, że również przy kolejnym semaforze będziemy mogli przejechać z maksymalną dozwoloną prędkością. Drugi przykład. Mamy semafor półsamoczynny, gdzie w dolnej części świeci pomarańczowe światło, natomiast w górnej pulsuje zielone. Co to oznacza? Otóż przy tym semaforze powinniśmy zredukować prędkość do czterdziestu kilometrów na godzinę, natomiast przy następnym będzie obowiązywało ograniczenie prędkości do stu kilometrów na godzinę. To jeszcze trzeci przypadek. Mamy semafor półsamoczynny, gdzie również w jego dolnej części świeci pomarańczowe światło, natomiast pod nim widzimy pomarańczowy poziomy pas. Górna część semafora świeci ciągłym pomarańczowym światłem. Co w takim przypadku powinniśmy jako maszyniści zrobić? Pomarańczowe światło w dolnej części semafora oznacza ograniczenie do czterdziestu kilometrów na godzinę, natomiast zaświecony pomarańczowy pas pod nim podwyższa nam tą prędkość do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. I z maksymalnie taką właśnie prędkością powinniśmy minąć semafor. Pomarańczowe stałe światło w górnej jego części oznacza, że kolejny semafor będzie wskazywał sygnał stój, więc powinniśmy się przygotować, że będziemy musieli się przed nim zatrzymać. Jak widzicie, te wszystkie wskazania da się logicznie wyjaśnić i każde z nich jest po coś.
Kolej istnieje w Polsce już od czasów zaborów i nawet dziś jesteśmy w stanie spotkać relikty dawnej epoki, czyli semafory kształtowe. Takie semafory występują w dwóch wariantach, jako jednoramienne i dwuramienne. W przeszłości istniały również semafory trzyramienne, ale od dawien dawna się ich już nie stosuje. Warto zaznaczyć, że semafor, który odnosi się do naszego toru, będzie miał ramiona skierowane na zewnątrz, a nie, jak się wydaje, nad naszym torem. Semafory kształtowe mają znacznie mniej wskazań od ich nowszych braci. Pierwszym sygnałem jest sygnał stój, czyli górne lub w niektórych przypadkach jedyne ramię ustawione poziomo pod kątem prostym do masztu. Oznacza kategoryczny obowiązek zatrzymania przed semaforem. Ze względu na potrzebę dobrej widoczności w porze nocnej stosuje się dodatkowo latarnię zaświeconą na czerwono. Drugim wskazaniem jest sygnał wolna droga. Górne ramię jest podniesione pod kątem czterdziestu pięciu stopni. W wersji nocnej na semaforze znajduje się latarnia zapalona na zielono. Sygnał ten oznacza, że obok semafora możemy przejechać z maksymalną dozwoloną prędkością. Ostatnim sygnałem na semaforach kształtowych, które jednak występują jedynie na semaforach dwuramiennych, jest sygnał wolna droga ze zmniejszoną prędkością. Są to dwa ramiona uniesione pod kątem czterdziestu pięciu stopni, a w wersji nocnej dwie latarnie, gdzie górna świeci się na zielono, a dolna na pomarańczowo. Oznacza, podobnie jak dolne pomarańczowe światło na semaforze świetlnym, nic innego jak to, że możemy obok tego semafora przejechać z prędkością ograniczoną do czterdziestu kilometrów na godzinę. Kolejnym typem semaforów są semafory samoczynne, czyli urządzenia sterowania ruchem zainstalowane na samoczynnej blokadzie liniowej. Czym jest samoczynna blokada liniowa, mówiłem w moim poprzednim filmie, więc jeżeli Ci się chce i nie masz akurat nic ciekawszego do roboty, to zapraszam do jego obejrzenia. Ale wspomnę tylko szybko, że takie semafory nie są sterowane przez dyżurnego, tylko regulowane automatycznie za pomocą czujników umieszczonych wzdłuż torów. A więc semafory samoczynnej blokady liniowej, w skrócie S B L, w przeciwieństwie do semaforów półsamoczynnych, mają z reguły tylko trzy komory i nie mają nigdy pasów świetlnych. Czy tylko w ten sposób możemy je rozpoznać? Otóż nie. Podstawową różnicą jest to, że w przeciwieństwie do czerwono-białych masztów semaforów półsamoczynnych, maszty semaforów samoczynnych są całe białe. Semafory S B L pełnią swoją funkcję regulowania ruchu nieco inaczej. Nie będą nas informować, z jaką prędkością mamy jechać, ale za to zwrócą nam uwagę, ile odstępów szlaku przed nami jest wolnych po to, byśmy mogli się do tego stosownie przygotować. Semafory samoczynne, jak już wspomniałem, mają tylko trzy komory. Górną zieloną, środkową czerwoną oraz dolną pomarańczową. Najczęściej spotykane w Polsce samoczynne blokady liniowe to blokady trzystawne oraz czterostawne. Główna ich różnica polega na tym, że blokada trzystawna poinformuje nas o stanie trzech najbliższych odstępów, natomiast czterostawna o czterech. Hmm, gratuluję dedukcji, Sherlocku.
Na gruncie różnią się głównie tym, że blokada czterostawna ma jeden sygnał więcej. Różnic jest trochę więcej, bowiem w blokadzie czterostawnej przed, przedostatni semafor blokady ma umieszczony wskaźnik usytuowania W jeden oraz że odległość pomiędzy semaforami może być skrócona nawet do połowy drogi hamowania pociągu, podczas gdy w blokadzie trzystawnej musi to być pełna droga hamowania. Zacznijmy zatem od blokady trzystawnej. Pierwszy sygnał to zaświecone zielone światło. Oznacza, że możemy bez przeszkód przejechać obok tego semafora, ponieważ ten oraz przynajmniej jeden kolejny odstęp będzie wolny. Kolejnym sygnałem będzie światło pomarańczowe, które powie nam, że możemy spokojnie przejechać obok semafora, ale musimy się przygotować, ponieważ tylko ten jeden odstęp jest wolny i na tą chwilę kolejny semafor będzie wskazywać sygnał stój. Ostatnim sygnałem będzie czerwone światło, czyli wspomniany wyżej sygnał stój. Oznacza, że kolejny odstęp jest zajęty i powinniśmy się kategorycznie przed nim zatrzymać. Tutaj jednak drobna uwaga. O ile w przypadku semaforów półsamoczynnych światło czerwone nakaże nam stać przed tym semaforem tak długo, jak sygnał ten będzie wyświetlany, tak sygnał stój na semaforze S B L możemy pominąć. Po zatrzymaniu pociągu przed nim, upewniając się, że nie widzimy żadnej przeszkody przed nami, możemy ponownie ruszyć z jazdą na tak zwaną widoczność, czyli ze zredukowaniem prędkości do maksymalnie dwudziestu kilometrów na godzinę. Wyjątkiem jest wskaźnik W dwadzieścia dwa zamieszczony nad semaforem, który umożliwia przyjazd ciężkiemu pociągowi towarowemu obok semafora z tym sygnałem bez konieczności zatrzymania. No dobra, ale jak to wygląda w przypadku blokady czterostawnej? Podobnie, ale jest drobna różnica. Otóż ciągłe zielone światło również oznacza, że możemy spokojnie sobie obok takiego semafora przejechać. Natomiast jest to też informacja, że czekają nas nie dwa, ale przynajmniej trzy wolne odstępy. Kolejny sygnał będzie nowością w stosunku do blokady trzystawnej. Pulsujące zielone światło poinformuje nas, że możemy przejechać obok semafora oraz że przed nami są dwa wolne odstępy, czyli ten za semaforem oraz kolejny. Pomarańczowe światło, podobnie jak w przypadku blokady trzystawnej, da nam informację, że tylko ten najbliższy odstęp jest wolny, a czerwone światło, że mamy stać, ponieważ najbliższy odstęp jest zajęty. Poszczególne sygnały są ze sobą powiązane i następują po sobie. Tak to wygląda na gruncie w przypadku blokady trzystawnej oraz niżej w blokadzie czterostawnej. Sami widzicie, że jak się człowiek z tym oswoi, to jest to do ogarnięcia. Taka drobna uwaga, otóż ostatni semafor blokady samoczynnej oznaczony na maszcie tak zwaną tarczką, czyli wskaźnikiem W osiemnaście, może nadawać też inny sygnał, jak na przykład pomarańczowe pulsujące światło, ponieważ pełni on jednocześnie funkcję tarczy ostrzegawczej do semafora wjazdowego, czyli półsamoczynnego.
A co to jest ta tarcza ostrzegawcza i po co w ogóle się ją instaluje? Powiedzmy, że tarcza ta jest swego rodzaju buforem, bezpiecznikiem, byś zdążył w porę zareagować na sygnał semafora. Występuje tylko w parze ze zbliżającym się semaforem półsamoczynnym. Umieszcza się ją w odległości drogi, drogi hamowania do niego, a jej celem jest poinformowanie, jaki sygnał wskazuje ten semafor. Tarcz ostrzegawczych nie stosuje się na samoczynnej blokadzie liniowej, bowiem w tym przypadku to poprzedni semafor będzie jednocześnie tarczą ostrzegawczą do kolejnego. Tarcza ostrzegawcza będzie miała maszt koloru szarego wraz z umieszczonym wskaźnikiem usytuowania W jeden oraz dwie komory, zieloną i pomarańczową. Zaświecenie zielonego światła ciągłego informuje nas, że semafor, do którego ta tarcza się odnosi, wskazuje jazdę z maksymalną dozwoloną prędkością. Zielone pulsujące światło oznaczać będzie, że semafor wskaże konieczność ograniczenia prędkości do stu kilometrów na godzinę. Pomarańczowe pulsujące światło z kolei poinformuje, że przy semaforze mamy ograniczyć prędkość do czterdziestu lub sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a pomarańczowe światło ciągłe, że semafor będzie wskazywać sygnał stój, czyli czerwone światło. Też macie wrażenie, że gdzieś już to widzieliście? Jest to przecież wypisz wymaluj górna część semafora półsamoczynnego. Pełni tę samą funkcję, ma te same komory i sygnały. Poza tarczami ostrzegawczymi świetlnymi spotkać można też, podobnie jak w przypadku semaforów, tarcze ostrzegawcze kształtowe, które będą się do nich odnosić. Nadają one dwa sygnały. Nie, pardon, trzy sygnały. Pionowo ustawiona tarcza oznaczać będzie, że semafor, do którego się odnosi, wskazywać będzie sygnał stój, a w wersji nocnej dodatkowo pomarańczowe światło na latarni. Natomiast pochylona poziomo, że semafor wskazuje sygnał wolna droga. W nocy latarnia będzie świeciła zielonym światłem. Tarcza ostrzegawcza może również mieć zamontowaną biało-czerwoną strzałkę. Jeżeli podczas pionowego ułożenia tarczy jednocześnie strzałka zostanie odchylona pod kątem czterdziestu pięciu stopni, to oznacza to, że semafor będzie wskazywać sygnał jazdy ze zmniejszoną prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę. W wersji nocnej na latarni zaświecą się oba światła, i zielone, i pomarańczowe. I tak wiem, że te moje rysunki są super koślawe, ale na wytłumaczenie powiem, że robię je palcem na telefonie, tak zresztą jak cały montaż wszystkich moich filmów swoją drogą. Ostatnim urządzeniem sygnałowym, jaki dziś omówię, będzie sygnalizator powtarzający. Co to w ogóle za ustrojstwo i po co się je stosuje? Tor nie zawsze będzie leciał prosto. Czasem będzie po łuku. Zdarzyć się wtedy też może, że przed nami będzie wiadukt drogowy albo budynek, który będzie nam świetnie zasłaniał widoczność. A teraz wyobraźmy sobie sytuację, że zaraz za taką kumulacją uprzyjemniaczy trzeba postawić semafor. W skrócie, sygnalizatory powtarzające umieszcza się tam, gdzie występuje konieczność umieszczenia semafora w miejscu o kiepskiej widoczności ze względu na uwarunkowania techniczne.
I tutaj mamy taki fajny przykład prosto z peronu gliwickiego dworca kolejowego. No sorry, ale stojąc na peronie za Chiny Ludowe nie zorientowałbym się, jaki sygnał wyświetla semafor za winklem. Umieszcza się je w odległości dwudziestu pięciu metrów od semafora. Nie zawsze musi to być tylko jeden sygnalizator powtarzający. Poszczególne sygnalizatory oznaczone są pionowymi kreskami na maszcie. Każdy kolejny będzie oddalony od poprzedniego również o te dwadzieścia pięć metrów. Sygnalizator powtarzający, podobnie jak tarcza ostrzegawcza, będzie miał maszt koloru szarego, ale już bez wskaźnika usytuowania W jeden. Sama głowica semafora będzie z kolei zawierać zawsze trzy komory: zieloną, pomarańczową oraz, uwaga, białą. Te sygnalizatory łatwo rozpoznać nawet w nocy, bo co by nie świeciły, jakie by sygnały nie nadawały, to zawsze będą świecić tym białym światłem w sposób ciągły. Nie licząc ciągłego białego światła w dolnej komorze, reszta jest dokładnie taka sama jak w przypadku tarczy ostrzegawczej, czyli zielone światło ciągłe plus białe światło ciągłe oznacza, że semafor, do którego się ten sygnalizator odnosi, wskazuje sygnał jazdy z maksymalną dozwoloną prędkością. Zielone pulsujące plus białe stałe, że przy semaforze trzeba zwolnić do stu kilometrów na godzinę. Pomarańczowe pulsujące wraz z białym stałym poinformuje, że przy semaforze należy ograniczyć prędkość do czterdziestu lub sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a pomarańczowe ciągłe plus białe ciągłe, że semafor wskazuje sygnał stój, czyli czerwone światło. I tak to właśnie wygląda w przypadku semaforów półsamoczynnych, semaforów samoczynnych, tarcz ostrzegawczych i sygnalizatorów powtarzających. Taka drobna uwaga jeszcze na koniec, że każdy prawidłowy sygnał będzie miał swoje odniesienie w instrukcji dotyczącej sygnalizacji, czyli wspomnianej wcześniej I E jeden. Jeżeli semafor, sygnalizator lub tarcza wyświetla kombinację świateł, która nie występuje w tej instrukcji, to taki sygnał nazywamy sygnałem wątpliwym albo inaczej potocznie choinką. Tutaj mamy przykład takiego festiwalu. Jeżeli dotyczy to semafora, to traktujemy to tak, jakby wskazywał on sygnał stój. Jeżeli natomiast mamy z tym do czynienia na tarczy ostrzegawczej lub sygnalizatorze powtarzającym, to możemy spokojnie przejechać obok, ale zakładamy, że semafor, do którego się odnoszą, będzie wskazywać sygnał stój. Podobnie sytuacja wygląda, gdy semafor, sygnalizator lub tarcza są ciemne, czyli nie nadają żadnego sygnału. Każdy sygnał wątpliwy oraz wygaszenie wskazań należy dodatkowo zgłosić za pomocą radiołączności kolejowej dyżurnemu ruchu, który zarządza danym torem. Kolejna rzecz dotyczy tak zwanych tak zwanych stanów zasadniczych. Otóż każdy semafor ma stan zasadniczy, swój własny.
Można by powiedzieć defaultowy. Coś jak pozycja T w przypadku N P C w grach. Otóż stanem zasadniczym w przypadku semaforów półsamoczynnych będzie sygnał S jeden stój, czyli czerwone światło. Natomiast na semaforach S B L będzie to sygnał S dwa, czyli zielone światło. Dobra, to tyle jeśli chodzi o ten długi i pewnie nieco nużący monolog. Tak jak mówiłem na wstępie, dla osób biorących czynny udział w prowadzeniu ruchu kolejowego nie będzie naprawdę tu niczego odkrywczego, ja wiem. Mam jednak nadzieję, że osoby niezwiązane zawodowo z koleją albo chcące imersyjnie podejść na przykład do symulatorów kolejowych pokroju Maszyna czy SimRail, że takie osoby wyniosą z tych wypocin coś dla siebie. Mam świadomość, że tematyka ta jest dosyć rozbudowana, a ja na tym filmie przecież tylko liznąłem ją koniuszkiem języka, ale starałem się to przedstawić możliwie łatwo i przystępnie, jak tylko potrafiłem. Mam nadzieję, że wyszło. Tak więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia na szlaku.